Nie nasze grzechy. Wśród mojej kolekcji bredni celebrytów, a kolekcjonuję takie od czasu, gdy poniechałem zbierania znaczków pocztowych, poczesne miejsce zajmuje wypowiedź naszej niedawnej noblistki o polskim kolonializmie. Za coś takiego powinni zabierać Noble i kierować powtórnie na maturę. A cóż. Kolonializm jest istotnym składnikiem tradycji europejskiej. Były stare imperia hiszpańskie i portugalskie, potem świat zdominowali Anglicy i Francuzi. Małej Holandii przypadła Wielka Indonezja. Kto jeszcze pamięta, że Dżakarta zwała się Batawią, a Belgii Kongo, dziś kojarzone z brzemieniem ludobójstwa za panowania króla Leopolda. Niemcy późno przystąpiły do podziału tortu, ale zdołały się wykazać aktywnym okrucieństwem w dławieniu powstania Hererów w Namibii. Natomiast Włochom, mimo bardzo ambitnych planów podboju rogu Afryki, tradycyjnie nic nie wyszło na dłużej. Rosja postawiła na ekspansję lądową. W XV i XVI wieku podbiła niezależne księstwa ruskie, w tym stanowiący demokratyczną alternatywę rozwoju Rosji Nowogród Wielki. Tu ciąży wielki grzech zaniechania Kazimierza Jagiellończyka, który wolał mediować w bójce synków o tron węgierski niż uratować kupiecką republikę zajmującą podówczas obszar pięciokrotnie większy od Moskwy. Los Nowogrodu dopełnił ogniem i mieczem Iwan Groźny wiek później. Również Żydzi napływali do nas chętnie i dobrowolnie, znajdując nad Wisłą i Niemnem prawdziwą ziemię obiecaną z własną władzą, szkolnictwem i ochroną przez państwo. Owszem, mamy swoją hańbę domową w postaci poddaństwa chłopów. Sam rumienię się, oglądając dokumenty mych przodków sprzedających wsie razem z chłopami. Ale przecież wynikało to z procesów historycznych, splotu koniunktur i dekoniunktur. Najlepszym dowodem braku zamierzonego planu imperialnego jakiejś polonizacji na siłę jest fakt przesiedlania na Kresy chłopstwa z Polski centralnej. Chłopstwo to w ciągu wieku rutenizowało się, przechodząc na prawosławie i stając się istotnym komponentem narodu ukraińskiego.
Również to nie nacjonalizm wspierał prometejskie marzenia Józefa Piłsudskiego, pragnącego stworzyć Federację Ludów Międzymorza. Gdzie więc szukać tego kolonializmu? Chyba tylko w zamówieniu sponsorskim dla utytułowanej literatki. Jakieś 10 lat temu napisałem powieść pod tytułem Noblista o niejakim Barskim, literacie, który z myślą o Noblu pisze powieść o homoseksualnym romansie Żyda i SS-mana w obozie w Auschwitz. Oczywiście udaremniony został ten romans przez zdradzieckiego Polaka. Sukces na rynku niemieckim gwarantował Barskiemu powodzenie w Sztokholmie. Tym razem sięgnięcie po konfitury poszło jeszcze łatwiej.